Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj porozmawiamy o 5D. Gdzie to jest? Gdzie to miejsce się znajduje? Gdzie nas przyniosą? <laughs> Muszę wam powiedzieć, że już czasami znajdujecie się w 5D. Jak to możliwe? To zależy tylko i wyłącznie od waszej wibracji, od waszego podejścia do świata. I dlaczego nam się dzieją rzeczy z 3D? Bo schodzimy na dół. Wstajemy rano szczęśliwi, widzimy słońce na dworze. Jesteśmy w 5D. Wychodzimy do pracy, dostajemy mandat od policjanta. Schodzimy do 3D. <laughs> Spotykamy się ze znajomym, wspominamy dawne czasy, podnosi się nasza wibracja. Przychodzimy do domu, kłócimy się z rodziną, spada nasza wibracja. Na czym polega to 5D? O co tutaj chodzi w ogóle? Chodzi o to, że gdy będziemy w 5D, powinniśmy utrzymać tą wibrację. Wiem, że nie jest łatwo. Fachowcy mówią, żeby być w 5D, to trzeba myśleć w taki sposób. Nie mam co do jedzenia. Będę szczęśliwszy, bo będę szczupły i ładny. Nie mam pieniędzy. Nikt mnie nie okradnie. Chodzi o to, żeby z każdej sytuacji znaleźć coś dobrego. I kiedy to niby będą te zmiany? Już są zmiany. Powoli, ale już są zmiany.
Oczywiście, że trzeba podtrzymać tą wibrację, żeby ona jak najdłużej trwała, bo to właśnie wtedy wraz z solarnym flaszem złączą się wszystkie nasze istnienia i cała nasza pamięć wróci, cała nasza maestria, cała wiedza, którą zdobyliśmy przez tyle wieków. Ale w czym jest sekret? Że w momencie, jak to się stanie, w momencie flaszu, zależy od naszej wibracji, co do nas wróci, gdzie będziemy wibrować, czy w smutku, w braku, w bólu, czy w szczęściu i w miłości. Jeżeli będziesz wibrować w szczęściu i w miłości, to już zostaniesz w tym szczęściu i miłości. Jeżeli macie jakieś pytania, to możecie je umieścić na dole video. Jeszcze będziemy rozmawiać na ten temat. To dopiero początek. Dziękuję wszystkim. Namaste.